Cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki. No i dzisiaj obiecane otwieranie saszetek z LEGO Ninjago Movie. Tak sobie głupio rzuciłem wszystkie saszetki, które gdzieś tam mam poukrywane w swoich szufladach i szafkach, ale tym oczywiście zajmiemy się później. Tutaj widzicie tą moją rysę na stoliku, strasznie mnie to drażni, no ale trzeba z tym żyć. Tymczasem my przyjrzymy się dzisiaj tym oto trzem saszetkom, a właściwie ich zawartości. Uwielbiam rozpoczynać nowe serie, no bo to jest taka przyjemna adrenalinka, bardzo dużo nowych figurek do zdobycia, no i na początku na szczęście nie zdarza się zbyt dużo powtórek, także nie przeciągam i zapraszam na przyjemny filmik. Ruszamy bez żadnego macania, no bo przecież saszetki pochodzą z Lego Shopu. Ostrożnie to przecinam, żeby niczego nie rozciąć. Udało się bez przeszkód. Wyciągamy sobie instrukcję, to już przecież oglądaliśmy. To jest w zasadzie nawet nie instrukcja, tylko raczej spis wszystkich postaci. No i zaczynamy. To jest moja już druga figurka, bo pierwszą sobie otworzyłem gdzieś tam przy okazji openingu paczki, ale jednak zaczynamy już tak właściwie bardzo, bardzo przyjemnie. Epicko można by powiedzieć. To jest jeden z takich moich must have'ów, a więc gitarzysta zespołu Gongi i gitary. Super fajna fryzurka, taka troszkę hipisowska. No i zobaczcie na ten grymasik. Fajne, niecodzienne. Gitary już się w Lego pojawiały, ale nie pamiętam takiej czerwonej, elektrycznej. No i przyjrzyjmy się jeszcze tutaj z podzięką. Jest ten łańcuch, jest ultra szczegółowość na dole, z tyłu. No już tutaj z tyłu nie mamy jakichś szczególnych nadruków, ale ten tatuaż na ręce. No i sama koszulka z tą czaszką. Rzadko, rzadko mamy takie motywy w Lego, a to się przydaje do jakichś gangów motocyklowych i typów spod ciemnej gwiazdy. Tutaj mamy jeszcze alternatywny wyraz twarzy, już nie taki można powiedzieć gdzieś tam oddany muzyce rockowej, tylko bardziej stonowany. Super, zaczyna to się wyjątkowo dla mnie udanie. Robimy zbliżenie i przechodzimy do kolejnej saszetki. Gitarzysta zespołu Gongi i gitary jak najbardziej na propsie.
Tak sobie pomyślałem, że bardzo fajnie byłoby na jednym openingu otworzyć wszystkie trzy figurki związane z muzyką, no bo mamy tą dziewczynę N-Pop, mamy Cole'a z boomboxem. Zobaczymy, czy to się uda. Ja tutaj się już nie bawiłem w macanie, bo też chcę mieć niespodziankę. No i chwila prawdy, co też mamy w drugiej saszetce? No proszę, proszę ja was, to nie jest ustawione, chociaż pewnie większość z was mi teraz nie uwierzy. Mamy Cole'a, bardzo też usposobionego muzycznie. To są chyba jego młodzieńcze lata. Zobaczcie, jaka gniewna mina. Tylko jeden nadruk na twarzy, ale nie szkodzi. Ja jak sobie czytałem na Lego Shopie, jakie tutaj możemy dorwać figurki, to tak się zastanawiałem, który to jest ten Cole. No ale w końcu do tego doszedłem. Czarne ciuchy, także wskazówka była dosyć czytelna. No i zobaczcie tego boomboxa. Wydaje mi się, że taki sam element, oczywiście w kolorze szarym, występuje gdzieś tam w tym zestawie Zabawa na plaży. Nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywało. W każdym razie no czarna wersja z takimi złotymi wykończeniami jest po prostu cudowna. Włóżmy mu to do łapeczki. No i jeszcze może, bo tak nie do końca żeśmy się przyjrzeli nadrukowi na koszulce. Fajny, fajny motyw. Później się przyjrzymy, czy to jest podobne do tego nadruku gdzieś tam u gitarzysty. Może tak być. To już jest klasyczne, że ta bluzeczka wchodzi delikatnie na pasek. Ostatnio Lego przyzwyczaiło nas do takiej gry tutaj ubraniowej. Bardzo to jest wszystko fajne. No i z tyłu też mamy dużą szczegółowość. Widać, że to jest jakaś taka mocno rebeliancka, buntownicza koszuleczka dla młodzieży. Super, super. No i słuchajcie, wiecie na co poluję? Na tą dziewczynę z różowym misiem. Czy się uda? Zobaczymy. No i zabieramy się za trzecią saszetkę. Także ja już tutaj rozcinam. <laughs> Żartuję, daliście się pewnie nabrać. Oczywiście aż tak głupich błędów Maciek nie popełnia. Troszkę sobie macałem te saszetki, no bo próbowałem zlokalizować tą dziewczynę N-Pop. Niestety chyba jej nie mam w swoich saszetkach. Przekonamy się w najbliższych dniach. A tutaj według moich macających rączek znajduje się Jay z tym selfie stickiem. I tak, to jest dobry Dobry traf, to znaczy dobre przewidzenie, co jest w środku przy pomocy delikatnego macanka. No i zobaczcie, to jest najprościej wymacać ten unikatowy elemencik. Też były jakieś komórki już w świecie LEGO, ale to jest element no naprawdę godny, godny uwagi. Aż sobie zobaczę, czy w tej instrukcji jest jakaś podpowiedź, jak złożyć ten kijek. Nie, czyli tutaj musimy według własnej intuicji działać. No to też nie powinno być bardzo trudne. To pewnie tutaj. No i później hopsa. I to tak ładnie na środku. Mam nadzieję, że zrobiłem to prawidłowo. No i zobaczcie, bo tego już hipka nie będę rozbierał, jak już raz mu ten szalik założę. Jaki ciekawy strój. Niby taki grzeczny, bo jest kołnierzyk, no ale jednak jest tutaj coś interesującego. Jakaś niby błyskawica. No i ten szalik tak zawadiacko przewieszony. Tutaj Jay jest wyraźnie zakłopotany. Nie ma alternatywnej minki, także zakłopotany pozostanie. No i narzucamy mu włoski. Bardzo fajny element, bardzo fajna ta czuprynka. Trochę kogutów, jakby przed chwilą wstał z łóżka. No i spodzienki też przyzwoite, są kieszenie, także jest jakiś nadruk, no ale tutaj konkurencja, jeżeli chodzi o spodnie, ostatnio w LEGO jest bardzo solidna, więc nie ma co się tutaj zachwycać. Spodnie są po prostu porządne, ale nic więcej. No i ten selfie stick tutaj kradnie wszystko, łącznie z szalikiem. Bardzo fajnie, że trafiłem szybko tą postać, bo to jest również jeden z takich moich obowiązkowych ludzików w tej serii. Dobra, to za chwilę sobie podsumujemy ten dzisiejszy opening. No i lecimy, lecimy dalej. W tej kolekcjonerskiej serii minifigurek LEGO Ninjago Movie podoba mi się to, że nie musimy być nawet fanami, miłośnikami tego uniwersum, a i tak znajdziemy tutaj takie figurki, które nas zadowolą. No bo zobaczcie, to są właściwie albo mogą być zwykli cywile w naszym miasteczku. Tutaj muzyk, tutaj jakiś buntowniczy chłopaczek, no a tu jakiś ni to hipster, ni to artysta. Ja jestem bardzo zadowolony z tego pierwszego openingu i jestem ciekaw, co znajdę w kolejnych saszetkach. Piszcie mi, czy podobają Wam się te minifigi. No i do zobaczenia w kolejnych dniach. Mam nadzieję, że nie zapomnicie mnie odwiedzić. Hej, hej!